A chciałem zapytać, prowadząc taką firmę, w jakich obszarach ma Pan najwięcej problemów, a gdzie widzi Pan szansę na rozwój właśnie w przyszłości?
Problemy są na każdym obszarze, zwłaszcza w obszarze, kiedy człowiek nie chce się nim zająć albo wydaje się, że to całkiem jest nieźle. To gwarantuję wam, że to potem wraca w dwójnasób z kłopotami. Więc myślę, że osoba, która zarządza firmą, musi się angażować we wszystkie obszary. Ja wiem, że to może nie mówię tego, co się głosi na uczelniach, że musi być specjalizacja, że prawdopodobnie musi być, ale jednak najważniejsze osoby w firmie, management musi naprawdę znać się na prawie wszystkich działaniach w firmie, być niezłym specjalistą, bo tylko wiążąc te wszystkie informacje można doprowadzić do sukcesu. Myślę, że dlaczego uważamy, że jest dobry moment na to, żeby z firmy polskiej, gdzie już tutaj mamy udokumentowaną naszą pozycję i sukces, chcemy, żeby marka była marką międzynarodową. Opieramy to na tym, że wspaniale rozwija się nam sprzedaż online'owa i e-commerce'owa. To jest zupełnie nowy sposób. Ja to mówię, że to jest takie demokratyczne podejście do biznesu, do sprzedaży. Każdy w miarę ma równe szanse i to nie tylko w naszym kraju. Nam sprzedaż online'owa rośnie, zdumiewające wysokie współczynniki osiągamy. To działania nie wymuszają na nas poniesienia olbrzymich kosztów związanych na przykład z uruchomieniem kolejnych salonów. Na przykład ruszyliśmy ze sprzedażą w Niemczech. Kiedyś nie do pomyślenia by było cokolwiek sprzedać, kiedy się nie ma ilość zainwestowanych w salony, w marketing i tak dalej, i tak dalej. Teraz można zacząć sprzedawać na zagranicznych dużych platformach, można uruchomić swój własny sklep, można uruchomić procesy marketingowe i reklamowe właśnie w internecie, z całą strukturę dotyczącą sprzedaży, wysyłek logistycznych mieć w Polsce, mieć osoby, które po niemiecku rozmawiają z klientami.
I powoduje to, że nie, że wszyscy mają równe szanse, ale że większość firm ma szansę sprzedawać za granicą. I w tym momencie sprzedajemy właśnie w Niemczech, sprzedajemy w Rosji, trochę transakcji jest w innych krajach europejskich, myślimy nawet o Chinach.
Skąd czerpie Pan inspirację do działań? No wymyśla Pan super produkty, nawet logotyp i jakby pomysł na właśnie herb i inicjały, no bardzo trafiony, bardzo wygląda ekskluzywnie. Czy ma Pan jakieś właśnie pomysły albo rady, jak można czerpać te inspiracje?
<laughs> Trudno powiedzieć, skąd się to czerpie. Ja myślę, że to właśnie wszystko jest w człowieku. To jest odpowiednie podejście do życia, nastawienie, charakter, wiara w siebie, wiara, która się urodziła gdzieś tam właśnie na tej głębokiej prowincji kiedyś, w tych słabych szkołach, <laughs> do których uczęszczałem. Dzięki temu, że nie wiem, do 30 roku życia nie wiedziałem, co chcę robić w życiu. To słuchajcie, to rodzice drżeli, co to będzie, przecież tak nie można. Nauczyciele i wszyscy w koło, a jednak podążanie swoją drogą i mocna wiara, że się robi to, co jest właściwe, to jest chyba to.
Też jeszcze mam pytanie od widza, który właśnie mówił o tej polskości i wtedy właśnie on się dowiedział o marce WITTCHEN jako polskiej, jak była akcja właśnie, że sprzedawane były w sieciach handlowych właśnie produkty i czy właśnie z perspektywy czasu to jest dobry zabieg, żeby właśnie dobra luksusowe jakby wpuścić do większego grona i pokazać, no bo sam osobiście uważam, że tak, że mogło wiele osób właśnie odczytuje to jako zapoznanie się z tym produktem, poznanie w ogóle marki WITTCHEN.
Jeśli mówi Pan o tej sprzedaży, to właściwie nawiązaliśmy współpracę tylko z jedną siecią, z siecią Lidl. To nie były łatwe decyzje. Bardzo ta firma chciała sprzedawać nasze produkty. My mieliśmy różne wątpliwości, ale zdecydowaliśmy się zgodzić. Widzimy, że cały świat się zmienia, że handel się zmienia, biznes się zmienia, marketing się zmienia. To wszystko, co kiedyś to były takie żelazne, nienaruszalne zasady, przez to, że właśnie jest internet, przez to, że są młodzi ludzie, którzy żyją już teraz w zupełnie innych czasach niż kiedyś, przez to, że wszystko jest globalne, te zasady są często podważane. I To nie my pierwsi, jako przedstawiciele marek, zaczęliśmy sprzedawać się w takim systemie sprzedażowym. Na przykład w tej sieci, co my byliśmy, to były inne luksusowe marki perfum, luksusowe marki ze sprzętem RTV, kosmetyki innego rodzaju. Więc myślę, że świat się zmienia i to też trzeba cały czas pamiętać, próbując coś w życiu osiągać, że często to, co uczyli nas jacyś nauczyciele kiedyś, to wcale nie musi działać teraz. I uważamy, że to był nasz olbrzymi sukces. Zdobyliśmy duże grono nowych klientów, którzy mówią nam wprost, nigdy byśmy się nie odważyli wejść do waszego sklepu, bo to się tak kojarzy, że to chyba takie drogie, nieosiągalne. Ale przekonali się, że to nie jest aż takie drogie. Przyszli do naszych sklepów i nie tylko zrobiliśmy transakcję właśnie z tą siecią, ale też obroty w naszych sklepach się zwiększyły i mnóstwo klientów stało się naszymi nowymi klientami.
A jak ocenia Pan szansę na założenie dzisiaj biznesu przez kogoś, kto dopiero skończył studia?
Po staroświecku mówiąc, to oczywiście jest potrzebne doświadczenie, słuchajcie, to najpierw trzeba iść gdzieś do kogoś, się przyuczyć. Jest to też droga. Myślę, że ta nauka czasami wcale nie musi być długa, to nie muszą być lata. Jak się wybierze dobre wzorce, dobrych mistrzów, to tego biznesu się można szybko nauczyć. Ale obserwując na przykład siebie, ja nigdy u nikogo nie pracowałem, nie miałem pojęcia, co to jest przedsiębiorstwo, zasady korporacyjne, kompletnie nie. Ani studiowałem, ani nie uczyłem się. Można to zrobić po prostu po swojemu. A zwłaszcza chyba w tych nowych dziedzinach biznesu. Przecież to jest wszystko oparte często o internet, o jakąś globalną możliwość, prawda? Można sobie po cichu, kiedyś trzeba było malować obraz czy pisać książkę, teraz można stworzyć jakąś aplikację i nagle ją powielać i sprzedawać.
I to globalnie na cały świat.
Więc nie ośmieliłbym się dać jakiejś instrukcji, jak ten biznes założyć. Musicie sami to poczuć.
A czy jest jakaś książka, którą poleciłby Pan naszym widzom?
Słuchajcie, W tym okresie teraz nie czytam dużo książek specjalistycznych. Albo są to jakieś proste rzeczy, żeby się wyluzować, a bardzo chyba najlepsze książki, żeby urodziły się pewne fajne pomysły, czy znaleźć swoją drogę w życiu, to są takie rozwijające ogólnie o duchowości, o rozwoju wewnętrznym. Nie będę podawał przykładów, ich jest dużo. Możecie sobie iść do dowolnej księgarni, czy sprawdzić na stronie internetowej. Każda jest niezła. Tylko naprawdę trzeba się zagłębić w te treści, przemyśleć, odrzucić schematy i robić czasami wbrew temu, co mówią doradcy, co często doradzają nawet najbliżsi. Trzeba troszeczkę pójść na przełaj.
I na koniec, czy jest coś, co chciałby Pan przekazać naszym widzom?
Bardzo dużo mógłbym mówić rzeczy, ale chyba najważniejsza taka to, żeby się nie bać, żeby być odważnym, żeby właśnie szukać swojej drogi, zarówno w życiu osobistym, jakby i w biznesie.
Bardzo dziękuję. Bardzo miło było się z Panem spotkać. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo Państwu.